Per i non iscritti all'onorevole Korwin-Mikke per un minuto, prego.
Dziękuję. Oczywiście Chiny nie są gospodarką rynkową, ale żaden z krajów Unii Europejskiej tym bardziej nie jest gospodarką rynkową. Wszystkie rządy ingerują na rynku w sposób znacznie większy niż w Chinach. Chciałem się spytać, chciałem się spytać, czy Państwo zdają sobie sprawę z tego, że Chińczycy również kupują od nas rzeczy i jeżeli kupimy tańszą stal, to wówczas Mercedesy staną się tańsze i Chińczycy będą mogli kupić ich więcej, ale również Europejczycy będą mogli kupić więcej tych Mercedesów. Ja się zdumiewam, że nikt z socjalistów tutaj na sali nie dba o interesy zwykłego, szarego człowieka. Wszyscy dbają tylko o interesy wielkiego przemysłu, tu akurat stalowego. To ja się pytam panny Le Pen czy pana Bütikofera, czy gdyby Chińczycy nam obiecali przez dziesięć lat dawać za darmo dowolnej ilości stali, to mamy to brać czy nie brać? Bo przecież to jest korzystne, jakby nam dawali za darmo, tak czy nie? A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona. Dziękuję za uwagę.
Grazie.